Żebyście nie musieli błądzić jak pancerni z czereśniakiem,
Ścieżką wedle trzech buczków.
zanim powstał G P S, stworzono roadbook, czyli właśnie o tego typu wskazówki drogowe,
Dziecko trafi.
które pozwalają nam pokonać terenową trasę. Jak wygląda taki roadbook z bliska? Zobaczcie, przede wszystkim są to kratki ponumerowane z manewrami przedstawiające przebieg naszej trasy, jak mamy jechać prosto, w prawo, w lewo, po jakiej drodze się poruszać. Dodatkowo akurat u mnie w postaci kolumn e, odległości do najbliższych manewrów. Kolejna kolumna, całkowity przebieg trasy. I ostatnia, odległości do końca e, trasy. Zobaczcie, jak wyglądają drogi wyrysowane w tych kratkach. Mianowicie przy kresce przerywanej e, oznacza to, że będziemy poruszać się albo mijać drogi szutrowe. Grube kreski, tak jak tutaj, oznaczają drogi asfaltowe. No i punkty charakterystyczne, czyli na przykład w tym miejscu będziemy mijać budynek zakonu sióstr służebnic. Czego jeszcze potrzebujemy w trasie? Oczywiście metromierza, czyli sposobu na odmierzanie odległości pomiędzy poszczególnymi manewrami. Ja akurat mam go wgranego tutaj na radiu, to może być również wgrane na telefon aplikacja. Możemy korzystać też z metromierza na przykład w nawigacji, ale także licznika dziennego kilometrów samochodu. Pora zacząć naszą trasę.
Podziwajcie się przez ta szybka, czy to te buczki.
Zerujemy licznik kilometrów, również ten całkowity dzienny. Stop. Start. Przed sobą mamy drogę asfaltową, która przechodzi właśnie tutaj ładnie w szuter, a my jedziemy pięćset dwadzieścia metrów do skrzyżowania z drogą szutrową, skręcamy w prawo przy domku i drzewach. Ruszamy.
Druga polana od się!
On do ciebie mówi jak do konia. Pierw w prawo.
Pamiętajcie, że roadbook nie pokazuje Wam wszystkich możliwych skrzyżowań, manewrów. Tak naprawdę pokazuje te najważniejsze, te, które są dla Was istotne z punktu widzenia poprawności przejazdu trasy. Tutaj droga jest cały czas prosta, więc nie ma powodów zupełnie, żeby wskazywać na dodatkowe e, informacje drogowe. Mamy jechać pięćset dwadzieścia metrów, mamy dojechać do skrzyżowania z drogami szutrowymi i skręcić w prawo przy domku. Tak jak jest to w roadbooku.
I proszę bardzo, pięćset metrów i mamy domek, mamy skrzyżowanie dróg szutrowych, a my wrzucamy kierunek i jedziemy w prawo. Zerujemy licznik do następnego manewru. I tutaj mamy do przejechania siedemset czterdzieści metrów. Dojeżdżamy do budynku zakonu. Po prawej stronie będzie droga asfaltowa, a my jedziemy szutrową prosto. Jak sami widzicie, w takiej zabawie najlepiej, gdy uczestniczą dwie osoby. Jest wtedy troszeczkę łatwiej ze wskazówkami, ale jedna osoba też daje radę. I już sześćset czternaście, sześćset dwadzieścia. Po prawej stronie duży budynek, to zapewne ten zakon. I już widzę, o właśnie, asfalt, do którego dojeżdżamy. Jeszcze raz wam to pokażę. Budynek zakonu, asfalt po prawej, z którego nie skręcamy, tylko jedziemy szutrem prosto. siedemset dwadzieścia metrów. Troszeczkę dalej, ale to nie szkodzi. Zerujemy. Kolejny manewr, bardzo prosty, bo dojeżdżamy do samego końca drogi szutrowej i skręcamy w asfalt w lewo. dwieście sześćdziesiąt metrów. O, i mamy już asfalt, do którego powinniśmy byli dojechać. Skręcamy w lewo. Zerujemy. Do manewru następnego sto siedemdziesiąt metrów skręcamy z asfaltu w lewo. Jeszcze parę metrów do następnego manewru, ale zanim dojedziemy, jedna uwaga. Zasubskrybujcie mój kanał, na pewno znajdziecie tu coś ciekawego. pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, sto trzydzieści. Oj, i przejechaliśmy. Zobaczcie, przejechaliśmy. Niestety czasami się to zdarza, że pomylimy drogę. Wtedy najlepiej cofnąć się do ostatniej kratki, którą, e, zapamiętaliśmy, była przejechana dobrze. Tu akurat jest to łatwe. Wystarczy, że cofniemy do właściwego skrzyżowania. I kolejny manewr. Dojeżdżamy do końca trasy szutrowej i skręcamy w prawo. Mamy nasze skrzyżowanie i dwieście czterdzieści metrów. Zerujemy i przyglądamy się, co mamy do wykonania dalej.
Dojeżdżamy do górki za czterysta metrów, rozwidlenie, my jedziemy drogą w lewo, przy piaszczystym stoku. czterysta metrów, to będzie już niedługo. I czterysta. I tutaj mamy właśnie piaskową górkę, przy której mamy rozwidlenie. Nie jedziemy prawą drogą, tylko tą lewą, tam między drzewami. No tutaj to już napęd cztery na cztery by się przydał. I tak właśnie jedziemy cały czas. Obecnie na offroadowych szlakach rządzi G P S, ale roadbook jest jak papierowa książka, jak gramofonowa płyta. Daje taki posmak czegoś ekskluzywnego, czegoś innego, oryginalności, ciekawej przygody. I chyba warto w sytuacji, kiedy przestałby działać sygnał satelitarny, wiedzieć, jak samemu narysować taką ścieżkę, jak poruszać się po takiej ścieżce. Jeśli chcecie zobaczyć, jak stworzyć roadbook, zapraszam do komentarzy. Następny film poświęcę może właśnie temu zagadnieniu.